Witam, Kamil z tej strony ze sklepu wędkarskiego Trotka. Chciałem Wam zaprezentować kołowrotek firmy Tubertini produkowany przez Ryobiego. Jest to kołowrotek Concept trzy i pół tysiąca. Firma Tubertini zleca swoje kołowrotki do produkcji firmie Ryobi. Jak wiemy, firma Ryobi to jest bardzo dobry producent kołowrotków, ma bardzo mocne, rzadko psujące się kołowrotki, często bardzo chwalone na forach internetowych, Facebooku i innych mediach. Co z pudełka możemy wyczytać? No możemy wyczytać to, że koncept Tubertini Concept występuje w kilku rozmiarach: dwa i pół, trzy i pół, cztery i pół, pięć i pół i sześć i pół, czyli to takie wielkie już kołowrotki. Przełożenie wszystkie te kołowrotki mają pięć zero, czyli zwijamy nie za dużo, znaczy tak średnio żyłki, nie jest to szybkie przełożenie, ale dzięki temu kołowrotek pewnie wytrwa nam dłużej i nie czujemy żadnych oporów. Myślę, że szybko się płynnie zwija. Waga tego modelu, który trzymam, trzysta siedem gram, nieduża, jak na Ryobiego to nie jest to ciężki kołowrotek, siedem łożysk i łożysko oporowe. Jeżeli chodzi o żyłkę, na kołowrotek rozmiar trzy i pół tysiąca wchodzi zero osiemnaście sto pięćdziesiąt metrów, czyli mamy tu płytką szpulę. Po tych tutaj parametrach możemy wnioskować, że ten kołowrotek nada się nam na pewno i do spinningu, ale nada nam się też do spławika, maczówki. Być może maczowy kołowrotek powinien mieć trochę większe przełożenie, żeby jeszcze szybciej zwijać tą żyłkę, ale parametry szpuli pozwalają nam spokojnie łowić tym modelem na y, maczówkę. Nie jest on ciężki, y, a właśnie tej żyłki osiemnastki czy szesnastki jest właśnie odpowiednia ilość. Kolejną sprawą w tym kołowrotku jest podwójny kabłąk. Mamy kabłąk główny pogrubiony, no i mamy taki cieniutki tu kabłąk przy szpuli. Ten kabłąk służy do tego, żeby nam żyłka, właśnie szczególnie cienka, ale ogólnie żyłka ani plecionka nie dostały się pomiędzy rotor a szpulę. Jest to takie dodatkowe zabezpieczenie. Mi się wydaje, że tylko w tym kołowrotku coś takiego widziałem. Myślę, że Tubertini może mieć to w jakiś sposób zastrzeżone. Być może ten dodatkowy kabłąk też pozwala po, u, Pozwala nam na to, że żyłka jest też lepiej nawinięta. To ciężko mi powiedzieć. Wrażenie, jak się kręci nim, jest takie, że te dwa kabłąki powodują lepszy nawój żyłki, ale czy tak jest? Trzeba by to sprawdzić. Na pewno, na pewno chroni nam przed dostawaniem się żyłki pod szpulę. Kołowrotek nie jest ciężki, ładnie bardzo wygląda, designerski, cały czarny z ładnymi wstawkami. Mamy oczywiście metalową rączkę, szpulka jest, tak jak mówiłem, dość płytka. Nadałby się też do lekkiego pikera czy do klasycznego feedera małymi koszykami, na pewno. Myślę, że fajna pozycja. No cenowo tak samo, no Ryobiego kołowrotki za tą swoją solidność i wytrzymałość cenią się, ale w granicach, myślę, chyba do pięciuset złotych ten kołowrotek możecie nabyć. Tak więc kołowrotek Tubertini Concept z podwójnym rotorem. Bardzo ciekawa propozycja dla spławikowców na piker, czy tak samo do feedera delikatne, znaczy do spinningu, przepraszam, e, takiego delikatnego. Śledźcie nas na Facebooku, na YouTubie, subskrybujcie. E, zapraszam Was do sklepu i pozdrawiam Was wszystkich.